Spot informacyjny. Narrator, brunet w okularach i garniturze, mówi wprost do nas. Za nim fragment warsztatu. Na regale narzędzia i skrzynki. Szpakowaty mężczyzna w średnim wieku kładzie na stole dwa drewniane pudełka. Po chwili wchodzi ciemnowłosy chłopak w skórzanej kurtce. Oglądają pudełka. Na jednym wieczku napisy: nazwisko, PESEL, data urodzenia. Na drugim praca, narodowość, mieszkanie.
W Narodowym Spisie Powszechnym podajemy wiele danych. Co się z nimi dzieje?
Sprzątanko?
Symulacja. Tu są dane osobowe, żeby było wiadomo, że my to my.
A tutaj?
Wyłącznie dane statystyczne, którym przypisany jest losowy numer. Dzięki temu
Nie można już ich połączyć z tożsamością konkretnej osoby.
właśnie tak.
Spisz się na spis kropka gov kropka p l. Twoje dane są bezpieczne. LiczymySięDaPolski.
Napisy. LiczymySięDaPolski. Od pierwszego kwietnia do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Spisz się na spis kropka gov kropka p l.